Dzisiejsza Ewangelia, jak cała świętego Jana, była napisana w czasach ogromnego ucisku, zamieszania. Ludzie tracili życie, byli prześladowani, nie byli pewni jutra, tracili przyjaciół, rodziny, byli odrzucani. Gdzie mieli znaleźć nadzieję? Prawo, które ich otaczało, było prawem przemocy, prawem zniszczenia. Skąd wziąć taką pomysł, ideę, która pozwoli mi myśleć i zachować się jak człowiek w tych czasach tak trudnych? I wydaje mi się, że Jezus właśnie na ten czas jest napisana Ewangelia. Na ten czas tego jakiegoś zmagania się, trudu. Wiadomo, że może tak dużo z nas, zwłaszcza, nie wiem, w Polsce, nie jesteśmy prześladowani, nie tracimy życia z powodu Ewangelii. Nie, ale znajdujemy się w czasach czasami takiego kryzysu, kiedy nie wiemy w końcu, co jest w końcu prawdą. Czujemy się wyjałowieni, może puści, gdzie, skąd, to wszystko jakoś jest takie mdłe, może się tak nam wydawać, a jednak, że Ewangelia, ja wam zostawiam słowo. I tak sobie wyobraziłam to słowo jak to, co taką techniczną metaforą wyrażę, jak jesteśmy za pomocą naszych urządzeń, komputerów, telefonów podłączeni do cloudu. To nam daje poczucie bezpieczeństwa, bo gdy telefon stracimy, gdy ktoś nam ukradnie, gdy komputer stracimy, albo nam się po prostu zepsuje, jesteśmy w stanie odtworzyć zawartość właśnie z cloudu, gdzie jest zapisywane to, co ma dla nas znaczenie. No, najczęściej to, co nie ma znaczenia, no, usuwamy. To, co ma dla nas znaczenie, zachowujemy. I tam ten cloud jest dodatkowo zasilany cały czas przez Słowo Pana. I myślę, że w czasach właśnie takiego kryzysu podłączamy się do niego i jesteśmy w stanie zresetować się. Tak się dzieje często mi, kiedy właśnie widzę, że chodzę do takiego poczucia zawieszenia, poczucia gonitwy, poczucia, że co ja właściwie mogę, czy cokolwiek to ma znaczenie, co robię. I wtedy właśnie, biorąc słowo i starając się z nim zmierzyć, skomentować, jestem zasilona nowym ustawieniem. To moje, to takie zagubienie wraca do ustawień pełnych życia. Taka przyszła mi do głowy metafora i takie rozumienie tekstu. Podziel się ze mną, jak ty go rozumiesz. Cześć.